Witam Cię, Piotr Kiewra. Zabrałem Cię dzisiaj na wycieczkę do Puszczy Rzepińskiej, do pięknego lasu, do lasu, w którym lubię przebywać, w którym lubi przebywać wielu, wielu, wielu ludzi, którzy lubią tutaj przychodzić. Dlaczego? Dlatego, żeby się spotkać z tym osobnikiem, by się spotkać z bobrami, który się znajduje tutaj tuż obok, na bobrowym szlaku. Przychodzą tutaj po to, by popatrzeć, popodziwiać, porozmyślać pod tym wielkim dębem. Dębem, który ma prawie 700 lat, który jest naprawdę olbrzymi, który imponuje mi, który imponuje wielu osobom, imponuje tym, że jest tak potężny, tak silny, tak zdrowy. Myślę, że to są cechy, które również Ci imponują. Chciałbyś takie cechy posiadać, chciałbyś być silny, chciałbyś być zdrowy, tylko nie zawsze Ci się to udaje. Dlaczego? Dlatego, że nie zawsze się na tym koncentrujesz. Nie zawsze Ci na tym zależy. W związku z tym, by Ci ułatwić osiągnięcie tych cech, a wiem, że osiągnięcie tych cech jest możliwe, to chciałbym Cię zaprosić do klubu zdrowego stylu życia. Chciałbym Cię zaprosić do tego klubu po to, byśmy wspólnie razem zaczęli o to Twoje zdrowie dbać. Ja będę dbał o swoje, będę Ci pokazywał, w jaki sposób ja dbam o swoje zdrowie, a Ty będziesz dbał o swoje zdrowie, bo się okazuje, że żeby to zdrowie utrzymać, by to zdrowie odzyskać, by to zdrowie utrzymać na długie lata, musisz podjąć wiele zabiegów. Ono nie przychodzi samo. Wiesz, że co najbardziej wartościowe w Twoim życiu to jest coś, co zdobyłeś pracą, zdobyłeś wysiłkiem, zdobyłeś wytrwałością, czyli zdobyłeś koncentracją, zdobyłeś działaniami. Zdobyłeś działaniami, długotrwałymi działaniami, za które dużo zapłaciłeś. To nie była koniecznie zawsze cena finansowa, to były często rzeczy, które trudno przeliczyć na pieniądze, ale musiałeś tam włożyć duży wysiłek. Dlatego chciałbym Cię zaprosić do tego klubu zdrowego stylu życia, byśmy razem ten wysiłek podjęli, by ten wysiłek sprawił, że będziesz zdrowy, że będziesz tryskał energią, że będziesz osobą, która będzie miała szansę na dłuższe życie, bez bólu, bez cierpień. I będziesz osobą, która da przykład wielu innym osobom, na przykład swoim dzieciom. Nie łudź się tym, że Twoje dzieci będą <laughs> inaczej żyły niż ty żyjesz. Jeżeli nie dajesz przykładu dotyczącego zdrowego stylu życia, to będą żyły dokładnie tak samo jak ty, albo jeszcze gorzej. Czym się będziemy zajmowali w Klubie Zdrowego Stylu Życia? Opowiem Ci w formie felietonów, ale również opowiem Ci w formie takich filmików jak ten dzisiejszy, o tym, co musisz zrobić, co powinieneś zrobić, co powinieneś chcieć zrobić. Zaproponuję Ci trochę ćwiczeń fizycznych, trochę aktywności. Zaproponuję Ci sposób odżywiania sprzyjający zdrowiu. Zaproponuję Ci pewne ćwiczenia mentalne, które Cię zaprowadzą do zdrowia. Zaproponuję Ci sposoby na odchudzanie. Zaproponuję Ci pewien styl życia, który ja nazywam zdrowym stylem życia i który dzisiaj zaczyna na świecie królować. Zaproponuję Ci coś, czego do tej pory nie miałeś. Zaproponuję Ci sporą dawkę motywacji. Dam Ci ją, ale tą motywację również dasz dla siebie sam. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy zaczniesz motywować innych do wysiłku, sam zaczniesz być osobą zmotywowaną. To wszystko zrobimy w Klubie Zdrowego Stylu Życia. Do tego klubu Zdrowego Stylu Życia chciałbym Cię zaprosić. Chciałbym Cię zaprosić wspólnie z tym osobnikiem, który, jeżeli będziesz chciał, to będziesz z nim często przebywał, będziesz stawał na jego drodze. On ci będzie stawał na twojej drodze. Niekoniecznie on, niekoniecznie ten sam. Być może w twojej okolicy gdzieś jest coś ciekawego zobaczenia. Osobnik, który ci będzie, drzewo, które ci będzie inspirowało, które ci będzie dawało nadzieję, które ci będzie dawało energię, które ci będzie dawało przykład. Więc zapraszam. Bądźmy na tej twojej drodze do zdrowego stylu życia razem. Dziękuję.